Witam. Wy to widzicie na relacji. Ja to sobie doczepię pod odcinek jeszcze. No i jedziemy na nagrywki na Gliwice. Tam na plenerową siłownię. Tam koło technikum. Tam technicznej, nie pamiętam jak się nazywa, mam wywalone. Na razie. Ogólnie dojechaliśmy. Idziemy po jakiegoś energola czy coś. I zwijamy, i zwijamy na siłkę.
Ja już mam.
To się chwali jebany. Też mi się zachciało kurwa masterka.
Gdzie ty idziesz?
Ogólnie ten park lejemy. To jest bardziej dla babci. My idziemy na bardziej hardkorowy i bardziej wyposażony. Po prostu le lepsze rzeczy są dla mnie. No i to ogólnie lejemy, idziemy. Tam w pizdu. Tutaj mamy leżaczki. Skubani już zajęli sobie niektórzy. No i ogólnie to są leżaczki, ładnie można sobie poleżeć, pogadać, puścić muzykę. No i itp. No i dochodzimy powoli do siłowni.
Wow. Fenomenalnie.
To się wytnie.
Chodź tu kurwa, bo ja cię nie słyszę. Dokładnie.
Kurwa, idzie. Dobra, wystarczy, bo to bardzo zajebiste było. No już.
Śpiewać i wtedy mi się udaje.
Ogólnie to nagrywam sobie takie treningowo plenerowe filmiki.
Zapierdalam tak szybko, że... A ja, a ja kurwa nie myślę, tak się myślę o byle czymś, to mi kurwa nie idzie bez kitu.
No takie ala zabawne, trochę nauki do ćwiczenia.
Ja ciągle kurwa poprawiam, poprawiam, ciągle poprawiam trzysta, trzysta razy tą jedną rzecz, żeby była dobrze.
No i chuj. No i ogólnie ta chillera, wszystko. Kurwa, moje włosy. Mm, teraz sobie leżymy, odpoczywamy po treningu.
Tak, leżymy i żremy kiełbasę. A to, to drugi pies jest! No kurwa. <laughs> Jak uciekł. Nie no, to ci już nie dam kiełbaski, ej. No, Pisio lubi kiełbaskę.
Chodź mały.
Nie ma to jak psom robić smaka. No i właśnie te tutaj leżaczki w parku są jednym z najlepszych miejsc w Gliwicach. Czy to na randkę, czy na spotkanie z przyjaciółmi, znajomymi, popić, poszaleć. Salto by się raczej dało zrobić z tego hamaka. Kurwa. Yy, leżaczka. Leżaczka, łóżka. Kurwa. No i ogólnie chodzi mi o to, że jest to fajne miejsce na chillery i utopię. Polecam. To jest smutna nowina, ponieważ kończy nam się kiełbaska.
Smuteczek.
Pamiętajcie, że jedzenie po treningu jest bardzo ważne. O, no i teraz trochę popowiadam o jedzeniu. A jedzenie po treningu jest ważne. No to teraz powiem trochę o, o jedzeniu. Jak już podjąłem taki temat. To
Ej, jadą. To
kur... zaraz dokończę. No i ogólnie jedzenie jest bardzo ważne tak samo przed, jak i po treningu. Bo jak zjesz przed treningiem, będziesz miał yy, dużo energii, żeby ćwiczyć, tak? Wyglądowany, różne takie głupoty. Ja się na tym nie znam, ja po prostu ćwiczę, wiem co mam robić i tyle, tak? Ale ogólnie ja nie przyjmuję słowa, przepraszam, dieta.
No, cześć. No hej.
U mnie nie ma diety.
No.
Jem co chcę. O, to jest zajebiste po- powiedzenie.
Podejdziemy, jak już.
Jedz co chcesz, wyglądaj jak chcesz. No, no i ogólnie zjesz przed treningiem, będziesz miał energię na trening.
A czemu sami? Co?
Bardziej będzie efektywni, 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 efektyw, kurwa.
Co?
Bardziej efektywny będzie trening.
No ale mnie też nie znasz.
I ogólnie po treningu, żeby po prostu mieć energię, żeby mięśnie się zregenerowały.
Jaką?
Wszystko jest nagrywane na przypale.
Nie, nie znam.
Znaczy na...
Czekaj chwilę. A ile ona ma lat?
To będziemy spierdalać, no. Weź no.
No i ogólnie po prostu chodzi o to, żeby jeść, tak?
No dobra, spoko.
Jeść, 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 ale każdy inaczej ma właśnie te przetwarzanie, no po prostu, jak to się nazywało?
Dwóch. Ja.
O kurwa, czekaj, nie zatrzymałem. No po prostu każdy inaczej przetwarza tłuszcz yy, i inne składniki żywnościowe, energetyczne.
No czemu, ej?
Niektórym, nie ktoś może wpinkalać tak jak ja tydzień, w dzień, w dzień, albo ile było, dwa tygodnie, yy, codziennie kebaba, frytki, hot dogi robione, oczywiście domowo wszystko. No dobra, kebab był od Alenej u nas w Pyskowicach. Według mnie jest dobre, tanie. Polecam mega na pół i masz w cenie dwóch, masz, zaoszczędzisz aż cztery złote, to jest jeden monsterek, to jest zawsze coś. No i właśnie od tego zależy, nie? Przetwarzanie tego. Ktoś może wpinkalać tydzień kebaba i być gruby, zgrubnąć? A ja jem więcej i chudnę, się tracę tłuszcz i zyskuję mięśnie.
Nie grubo.
To jest głupie. Ale właśnie fajne. Głupie, że tak niby nie powinno być, ale jest i jest to fajne. Kurwa, moje włosy. No, do zobaczenia zaraz. Big. Big motherfucker. Jak, jak, jak to było?